Pestek, nie wierzę w ludzi. dwa zero jeden sześć. Sprawdź to. Jest późno w nocy, a ja piszę ten tekst. Jakieś piwo do tego też jest, ale nie o tym mowa. Mowa o ludziach, w których przestaję wierzyć z dnia na dzień. Jeden poda łapę, drugi poda łapę i jest wszystko git. Trzeci zrobi tak samo, a potem pójdzie do drugiego zioma i opierdoli dupę. Wtedy możesz mnie w nią pocałować i tego nie żałować. Wierzysz w każde słowo, co ci powiedzą lub napiszą, to jesteś chuj głupi, bo coraz więcej jest tutaj kurwa kłamców i chuj wie kogo jeszcze na tej ziemi. Uważaj na to, w co wierzysz i kogo, bo ta wiara może cię zgubić. Czasem myślę, że ludzie dla lajków zrobią wszystko, jakieś tam fejki. Facebook wierzą w jakieś gówna, jarają się, szukają fejmu. Ej małolat, nie tędy droga, zmień ten kierunek. Ta. Nie wierzę w ludzi, już chyba nigdy nie będę, bo ciągle się na was zawodzę. To jak mam wam ufać? Zadaję sobie to pytanie i tobie też. Dlaczego tak kurwa jest? Nie wierzę w ludzi, już chyba nigdy nie będę, bo ciągle się na was zawodzę. To jak mam wam ufać? Zadaję sobie to pytanie i tobie też. Dlaczego tak kurwa jest? Kiedyś było u mnie całkiem inaczej, chujowo, ale nastąpiła zmiana jak u Buka na lepsze. Wszystko co gorsze pieprze, obrałem swoją dobrą drogę i trzymam się jej bardzo mocno i chcę się trzymać do końca i będę trzymał, bo wierzę w to, że tak będzie, nie przeszkodzą mi inni, nie dacie rady mnie zatrzymać, bo w was nie wierzę tak samo jak wy we mnie. W dzisiejszych czasach ciężko komuś zaufać, jak wiesz, że możesz to zrobić, to powinieneś się tym cieszyć, gdyż to prawie coś jakby skoczyć z dziesiątego piętra i kurwa przeżyć. Ja zaufałem wam już wiele razy, myślałem, że dobrze zrobiłem, lecz po czasie wyszła prawda na jaw i znów wszystko pękło. Mam już tego dosyć, nie chcę żadnych kłamstw z twojej strony w moją stronę, kurwa. Uh. Nie wierzę w ludzi, już chyba nigdy nie będę, bo ciągle się na was zawodzę. To jak mam wam ufać? Zadaję sobie to pytanie i tobie też. Dlaczego tak kurwa jest? Nie wierzę w ludzi, już chyba nigdy nie będę, bo ciągle się na was zawodzę. To jak mam wam ufać? Zadaję sobie to pytanie i tobie też. Dlaczego tak kurwa jest?